Siema, w tym poradniku pokażę Wam, jak zrobić campatche. Więc na początku wchodzimy w Steama, biblioteka gry, klikamy prawym przyciskiem myszy na Counter Strike'a, właściwości. Ustawiamy tutaj parametry startowe, wpisujemy myślnik, demo, edit. Dobrze, wybieramy zamknij i teraz przechodzimy do Counter Strike'a. No więc kiedy już wejdziemy w CS-a, odpalamy demko przez komendy view demo i jego nazwa. Odpaliło nam się demko, jak widać z HLTV. I teraz zrobię jakiegoś campatcha. Wybieramy Events, Add i Campatch. Get time, get view oraz flags ustawiamy na 1. Go to. Puszczamy na jakieś 2 sekundy demko. Przesuwamy kamerę. I kolejny raz add, campatch, get time, get view i flags teraz już musi być ustawione na 0.
Dot sauce.
Kolejne 2 sekundy. Przesuwamy kamerę. Add, campatch. Robimy po prostu to samo, co w poprzednich campatchach. Puszczamy. Teraz musimy dodać komendę, aby otworzyło tego campatcha. To jest spec autodirector 1. No i klikamy na pierwszy campatch, go to, cofamy troszeczkę. No i jest efekt. Robiłem trochę to niedbale, ale można zawsze lepiej. Pozdrawiam.